Siema, w dzisiejszym odcinku jesteśmy razem z całym T-Składem i jest to odcinek Losujesz ile grillujesz, dlatego że tutaj mamy koło fortuny, na którym chłopaki mogą wylosować różne czasy grillowania na tym oto pięknym sprzęcie.
A zobaczcie, co jest w środku. Uwaga, co się dzisiaj piecze. O, przepyszny znak, subskrybuj!
Dokładnie, tak. Stawcie łapkę, a wy panowie macie szeroką pulę rzeczy do wyboru, więc powiedzcie mi, co byście chcieli jeść na początku.
No dobra, co wybieramy?
Co, może od deseru, a tofinek?
Przepraszam, czy pan zaczyna w domu od deseru? Ty gnoju, ty?
No właśnie, otóż to.
Nie.
Powinniśmy zjeść. Dobra, ja tak nie potrafię.
Ty co naśladujesz, ty, co, no?
Jemy. Ja chcę skrzydełka.
Dobry pomysł.
Więc musimy podzielić na pół i
Ja polecam.
Dobra.
wylosować, ile kto ma
Aha.
To ty pierwszy dla
upieczone.
Proszę.
Ja losuję w takim razie.
Dla kogo losujesz najpierw?
Dla siebie. Nie, nie, to jest niedobre.
Surowe będzie jadł.
O, nice!
Dobra, twoja kolej, Grzesiu.
Dobra, i ja...
Nie, nie można tak, musisz mocno.
O, 5 minut będzie jak nic. O, 30
30 minut.
30 minut,
minut!
Ej, ale to jest dużo.
powiedziałem!
To jest bardzo dużo.
Sacrebleu, to jest za dużo.
Ej, dobra, może umówmy się w ogóle tak, albo nie.
Przestanę.
Dziękuję bardzo, 30 sekund na sam początek, tak dobrze pamiętam?
30? 50 chyba.
A ja wiem, kurwa, ja nie pamiętam nic.
50 sekund.
Po prawej stronie ma 50 sekund, a po lewej będzie miał 30 minut. No to do zobaczenia.
Leci moje.
Dobra, zamykamy.
O Jezu, to będzie niedobre.
A teraz ja was zabawię w tym czasie. Panowie, co jest duże, okrągłe i dzieli się na pół. Moja dupa! <laughs> Taki początek możemy zrobić. Idę umyć rączki, zaraz wracam. Panie!
Dawaj, 7 sekund zostało. Szybko, szybko, szybko. 5, 4, 3, 2, 1, 0!
Zachyble, przepięknie zrobione będą.
Wyciągamy w takim razie. Fuj, niedobre.
Orzesz, cholera, nic się nie zrobiło z nimi, ja pierdzielę. Uwaliły grilla prędzej niż się zrobiły. O, skubane, zachyble.
Ej, jeden widziałem, że jest taki przypalony troszeczkę, ale to chyba sam smar.
To dobrą stroną ułożyłem po prostu.
O Jezu, tylko spróbuj delikatnie, ale nie jedz tego, błagam.
To jest obrzydliwe. Ej, dobrze pachnie.
Śmierdzi mi to. Po tej
Przepraszam bardzo, czy ty gardzisz moją robotą?
padliną zalatuję, tą co się wymazałem na poprzednim odcinku.
Nie, nie śmierdzi. Powiem tak. Nie jest złe. Tak szczerze, mógłbym zjeść taką porcję całą. Ale nie jest to najsmaczniejsze danie na świecie.
Serio?
Mhm.
Really?
Zobaczymy, czy wybierzesz to, co ja.
Zobaczymy, czy wiesz to, co ja.
Ja chyba wybiorę tortillę.
Kurde, było blisko.
A co chciałeś?
Burgera.
A ja Oreo.
A co ja powiedziałem?
Sacrebleu, a ja chciałem te piękne paluszki, no to dupa.
No to co? Tortilla.
Paluszki.
Otwieramy naszą tortillę.
Jak to Justin Bieber, baby.
I 15 minut! Kurde, jak to się rozwala.
Solo.
To już jest klejące, co dopiero na grillu.
Dobra, to losujemy. Najpierw 15.
Ja już wylosowałem, 15 minut.
15 minut.
Teraz twoja kolej. No czemu ty mi wszystko zjadasz?
Pół godziny na tortillę, Grzesiu!
Nie!
Człowiek pół godziny. Mam nadzieję, że w łóżku też tyle wytrzymujesz.
Tak. Nie, temu też zeżarł.
No świnio przebrzydło.
Panowie, minął już czas wyznaczony na skrzydełka dla tego tutaj jego mościa. <laughs> Cieszy się, lepiej nie.
Dawaj, panie!
Orzesz, cholera jasna, ale spioła.
Co jest?
Raczej czego tu nie ma, tu nowe życie powstało.
Ej.
Ej, czy to są w sosie kolowym?
Tak, tak, no, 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 bo odkoli się w głowie. Panowie, czas na... O cholera, naplułem na talerz, poczekaj.
No, ze śliną.
Czas na barbecue.
Dobra, pokażcie, też chcę spróbować. Półgodzinne skrzydełko. O, nie wiem, czy to powinno się jeść.
One jeszcze dochodzą, słyszysz to? Jak tak syczą.
Dobra, ja też chcę spróbować.
Zipek, ty się nie spiesz, już dla ciebie też idzie.
O nie, tortilka.
A! A! 15-minutowa tortilla też jest gotowa dla Zipka. Zobaczcie, jaka pięknie.
Ale węgiel.
I tortilka dla ciebie.
O!
Tortilka 15-minutowa. Ty, Grzesiu, jeszcze masz kolejne 15 minut.
Jaka spalona. Mogę spróbować troszeczkę od ciebie?
Mhm, jasne, proszę. Wiesz, naprawdę dobre.
Grzesiu, naciesz się, bo potem już nie zjesz takiej dobrej.
No i wydaje mi się, że dokładnie tak powinna być zrobiona ta tortilla.
No, pewnie tak.
Też mi się tak wydaje, zdecydowanie tak dobrze wygląda.
15 minut na grillu.
Że on znowu zeżarł trochę Grzesiowi.
Mhm.
O cholera.
Mogę się doczekać, żebyś zobaczyć, jak ty dostajesz 30-minutową. Mam nadzieję, że nie będzie dobra.
Nie będzie.
No, jakim niemiłym.
<laughs> Jaki cham! Oto i tortilla po pół godzinie. Po pół godziny. Do Grzesia.
Dawaj.
Zobaczymy, czy będzie smaczna. O, co jest?
Nie chcę tego, nie chcę na to patrzeć nawet.
O nie. O nie.
Ładna.
Ta moja była taka pyszna. Tak mi smakowała, a to co jest...
Ładna jest, ładna. Dobra będzie.
O cholera.
Szybko się spiekła.
Gorące, uwaga!
No, to prawda.
Tortilli.
Czasami, jak w nocy zamawiałem kepsa i Turek przysnął, to takiego właśnie kepsa dostawałem. I jadłem ze smakiem.
Turek wędkarem.
I co?
Dobre?
No węgiel.
Da się jeść?
No węgiel. Smakuje jak węgiel.
Ale to dobrze czy źle, bo nie wiem.
Niedobre.
Ocena.
Ocena? 2 na 10.
Ja swojej daję 8,5.
To ja dziękuję za takie opinie, tu się całkowicie zgadzam. Obyś to tak samo jak przyjął, tak zwrócisz. No.
To chcecie spróbować?
Może spróbujemy sajgonek. Co ty na to?
Niech będą tofinki, jak chciałem na początku.
No dobra.
Ja też chciałem, żebyście to finki wybrali. To jest najśmieszniejsze.
No to co, losujemy.
Da się to zrobić, da się to zrobić.
Zobacz.
Dawaj, Zipek, godzina to finka.
Nie no proszę, żeby coś dobrego.
Kucharz mówi, da się to zrobić.
Jedna minuta, idealnie!
Jedna, okej.
Ano.
Dobra, rozpakowuję już, no dawaj.
Uwaga. O! Ile? Minuta.
<laughs> Zakręć tym!
A, dobra.
30 minut, nie!
A, idzie. Czekaj, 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 czekaj. Chcę tylko zobaczyć coś, jedną rzecz. Daj.
Bardzo nieładnie tak grzebać.
Boże. Odpalam timer.
Proszę państwa, 3, 2, 1.
Tak.
Jazda z chlebakami, lecimy, lecimy, lecimy.
Wspaniały kucharz. Gotuje. Jak on to robi?
A!
Proszę pani, on pokazał dupę.
Menopauzą.
Dobra, nieważne.
Z tym chłopcem to jest coś nie tak.
Dobra.
To taniec upieczenia tańczcie, żeby było dobre.
Już drugie danie żrę.
Proszę O panie! Kendorilla! Genderi!
Proszę, proszę.
Barelite!
No, ale to będzie dobre.
Pokaż, ej, pokaż.
O. Macie, w ogóle w sumie czemu wszyscy mogą próbować, proszę.
Pokaż.
Masz połowę, no.
To jebion.
Wiem, że chcesz.
O, dziękuję.
No. Najgorszy.
Wy nie chcecie tego zobaczyć, ale patrzcie na to. To jest ten wafelek.
Dobra.
Nie wiadomo, czego do...
Gdzie ty będziesz to żarł? Siadaj!
O nie, to jest tofinek?
Nie, to jest fu. To fu.
Co to jest?
Nie do końca chcesz wiedzieć. Ostatnio karmiłem tę świnię, zrobiły tak.
I zdechły, zdechły.
Nie, zrobiły tak.
Jak zrobiły?
Jacku, jedna świnia ci uciekła!
Przepraszam bardzo, słyszałem swoją świnię, gdzie ona jest? Chrum, chrum. Ło kurna, ale kopyta ma.
Dobra, Grzesiu, ja chcę to zobaczyć.
Z nożkiem.
Ale czekaj, ja chcę to spróbować.
Ja też.
Bardzo dobre.
Aż tak niedobry?
Dobry.
Mi się serce kraja, kiedy widzi, moja ciężka praca idzie w las. Dosłownie idzie w las.
Patrzcie, bocian leci, bocian leci. Błagam, jeśli wybierzesz mrożoną pizzę, ja chcę co najmniej 30 minut też.
No sajgonki, no.
Godzina.
Godzina!
Godzina na sajgonki!
Nie!
Jest nice.
No nie wiem, czy warto kręcić, kiedy ty zawsze 30 minut masz, więc nie wiem, czy nas coś zaskoczy.
A no kręć to!
Stary, no dobra.
Jak zakręcisz 30, to ja ci kręcę.
Uwaga. O, jest! One
Piola, jemy
Jedna
hour, boys!
to samo.
godzina, jedna godzina. Trzy wystarczą, mamy po godzince czasu. Zaraz do was wracamy. Za godzinę w sensie.
Kolejne stopery. Mamy za mało, ponieważ musimy grillować w trakcie rzeczy, bo inaczej ten odcinek by nam zajął 10 godzin, więc... Johnson! Sajgonki! Obydwaj wylosowaliście je po godzinie i właśnie są teraz gotowe. O nie!
Co to jest? To są paluszki spaleniowe.
Paluszki spaleniowe, no. Widzowie, zapamiętajcie jedno. To są płuca aktywnej, normalnej osoby, a to są płuca palacza. Nigdy nie palcie. Panowie, macie płuca palacza dla was.
Ojej.
Nawet są w kształcie papierosów.
Dobra reakcja, o Jezu.
O fu, obrzydlistwo. Co to kurna jest? Co tu jest w środku w ogóle tej sajgonki? Czy to są z mięsem, czy z czym? No teraz to wygląda jak...
Nie no, chyba to są z kapustą.
Chyba zwykłe, no.
Obrzydliwe. Ej, kucharz poszedł, to powiedz, że ja zeżarłem całe.
Co ty gadasz?
Ale dobre, zjadłem.
Dla mnie zero smaku. Zero. Sam węgiel.
Nie no.
Panowie, no drogi jest węgiel w tych czasach, więc macie czym opalać.
O, ale patrzcie, można obrać.
Proszę wybierać kolejne danie.
Ja wybieram Timo Presidente.
O, dobry wybór, no.
Masz, wylosuję za ciebie, synek mój.
Dobra, to zakręć jeszcze raz wuja.
Dobra.
To jest mój wujek z Francji.
To będzie bardzo dobry czas, koło minuty. 4 minutki!
4
Minuty.
Mua, mua,
minuty, stop! Ej,
Nice,
mua,
idealnie chyba.
idealnie.
mua. Na to, a mężczyzna...
Godzina!
Godzina!
Ja.
Ser godzina, jak to będzie wyglądać? I właśnie po to nagrywamy ten odcinek.
Udało ci się dziecko odpakować. Fantastycznie.
O nie!
Nie, no kur... Jeszcze mi wypłynie wszystko przecież z tego grilla.
Ja nic nie widzę, nic nie słyszę, nic nie czuję.
I chyba jednak Johnson jest potrzebny z telefonem, nie?
No.
Johnson!
Minęło 5 minut na Camemberta czas.
Panie, to jest nadgryziony, to jest zipka!
<laughs>
Wcale nieprawda, nikt nie mówił czyj czyj. Proszę uprzejmie. Tak pyskował.
A weź mnie też ukrój, synek.
No kurde, ja też bym zjadł.
Panowie.
Ej, on jest idealnie zrobiony.
No, też mi się tak wydaje. Ej, idealne, no.
No, idealny.
Ale dla mnie brakuje żurawiny.
No nic, na mojego czekamy jeszcze godzinę.
Panowie, czas na ser. Panie, jest cudowny.
Piękny.
Ser po godzinie, dawajcie.
Ej, powąchaj tego, powąchaj! Ale
Uuu.
Pokaż.
zepsuty.
Nie no, normalnie.
Spalenizną, taką to... Ej, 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 ej!
Ej, dobry będzie.
Skawalony jest.
Patrzcie, ale już się nie rozpływa.
Ej, no bez kitu.
No.
Co się stało z tym?
Co jest?
Patrzcie, jakie dziwne.
Zakalec.
Ale to jest za gorące, żeby to jeść.
Aha.
O, ktoś tu mówił gorący.
Tak, jak ty. Ej, a co to jest to? Surimi, paluszki o smaku krabowym.
O nie,
O nie, ja tego nienawidzę i
Biorę to,
najgorzej.
tego nie zjem.
biorę to, biorę to. I mamy 30 minut.
30 minut, Grzesiu! Zrób w końcu jakiś content.
Jest!
Ja?
Patrzeć, no.
15. Dobra, kolejny telefon.
Nienawidzę tego.
Johnson!
To są merci, ale dla dzieci, które się wychowały na plaży, nie?
Nie. Stary.
Ej, czy to może być dobre w ogóle?
To, że to kosztuje 2 złote za 10 kawałków, nie znaczy, że jest tanie. Jest okropnie tanie, nie wiadomo czemu. Proszę uprzejmie.
Co to jest? Wane, wiecie, ryby.
Ej!
Zobaczcie.
Wszystko tam jest.
Dużo lepsze.
Kopyta ryb tam są.
Dużo lepsze niż normalnie.
Nie no.
Obrzydlistwo.
Ze środka zjem, ale na zewnątrz jakoś...
Przecież to są flaki, wszystko tam jest, ości.
Przestań!
Ja bym zwymiotował.
Jakie...
Jeszcze raz coś usłyszę a propos mojego jedzenia, a przyjdę do tego stołu i to nie z takim fajnym narzędziem. Z siekierą!
Pyszne.
Paluszki krabowe po pół godziny dla
Grzesia.
Dla mnie.
Grzesia.
Tam nie jest tak źle po pół godziny. Proszę uprzejmie.
Ogólnie.
Chcesz sobie usiąść za mnie? Dawaj, chodź, bo tobie smakowały, więc może teraz będą jeszcze bardziej smakować.
Czemu?
No.
Ano, po 15 minutach były dobre, czy po pół godziny będą zajebiste?
A to śmierdzi. Śmierdzi obrzydliwe to jest.
Leżało dobrze, bo to wiecie, leży w różnych miejscach.
O, nie, już sam węgiel.
Czas na kolejną rundę i teraz wybieram... Co wybierzemy? Burgera, nie? Czekali na burgera.
Stary, na burgera każdy czekał, ale ja też czekam na pizzę osobiście.
No to co, losujemy.
No, no.
A ja w tym czasie rozpakuję naszego potwora. Uwaga! I mam 4 minuty.
4 minuty!
4 minuty.
Surowego będzie miał.
Kiepsko, kiepsko.
No, słabiutko. Grzesiu, twoja kolej.
Bardzo dobrze, bo ci rozłożę go całego na pół, synek. Zrobimy go w 4 minuty.
A, no!
Na 3 kawałki, synek, ja gotowy jestem na tą misję.
Dobra, ale pan mu nie użarł nic.
Odpalaj czas, a ty zamknij japę.
Jedna godzina!
Serio?
<laughs> No, let's
Burger na godzinę?
Ja mam dosyć tego gnojaka, który tu siedzi.
go!
Za każdym razem 30 minut albo godzinę. Ty srać idziesz w tym czasie, czy co?
Dobra, to jeszcze raz, to jeszcze raz.
Ta, wrzucę ci całego, a żebyś się pożygał na tym.
Jak jeszcze raz? Burger na godzinę, stary.
O!
Ale jazda.
Słychać już czas? Znaczy, że 4 minutki minęły. I
Ej, on chyba będzie idealny.
Mięso jest paskudne.
Ja myślę, że będzie git.
o cholera.
Mięso wygląda źle. To nie wygląda jak mięso.
No, to jest placek
Myślicie, że to jest mięso?
Po 4
ziemniaczany.
To nie jest mięso.
minutach smażenia burgera powiedział, że to nie jest mięso. No gnój. O cholera.
No ale to dopiero po tym, jak wziąłem barbecue, stary, więc...
No to nie mogłeś pójść po ketchup?
Nie.
Patrzcie, jak to miło popatrzeć na tego, co nie ma jedzenia. Jak miło!
To, na co wszyscy czekaliśmy, czyli burger po godzinie! Albo bardziej po godzinach, patrząc na niego.
Proszę.
Patrzcie, ale on wygląda jak kanibal z zaszytą mordą już tutaj. Jest obrzydliwy. Jest tak twardy, że można by nim gwoździe wbijać. Proszę bardzo.
Ej, ogólnie jedzenie węgla, czy nie jest przypadkiem niezdrowe?
Ale jest ładny.
Ej, ale to mięso nawet nie doszło, nie?
A gdybyś górę dół?
Godzinę robienia, ono nie zmieniło koloru, nic! Zero!
Bo bułka jest plastikowa.
Okazało się, że takie jedzenie jest bardzo toksyczne, tak ogólnie.
Jak się weźmie dużo sosu, to nie czuć spalenizny, tylko sos.
Dobra, twoja kolej, Grzesiu.
To ja wylosuję <laughs> rumuńską ruletką. Od razu miałem ochotę na...
Naleśniki z grilla, ej, to będzie okropne.
O nie.
Bo to już ma zapach mięsa cały ten grill, a wy wrzucicie tam naleśniki.
No. Ej, bez kitu, nie pomyślałem o tym.
No po co ty losujesz w ogóle? No po co?
Ja pierdzielę! No i teraz ja, uwaga i...
No!
Minuta.
No, jedna minuta!
Wciągamy?
Tak jest.
Wyciągamy, no dawaj.
Naleśnior.
Minął czas.
Test.
Ciepły.
Tak?
Ciepły.
Aha, ciepły.
Takich najbardziej lubię.
Dziękuję.
Naleśników.
Panie kucharzu, można naleśniczka po godzince dać mojemu koledze?
Oczywiście już tłumaczę jedną zasadę. Postawiłem go tutaj z przodu specjalnie, żeby nie spalił się, tylko żeby był po godzinie. Bardzo dobrze spieczony, a tak się da na grillu.
Czyli wszystkie wcześniejsze spaliłeś zupełnie <laughs> specjalnie.
Zupełnie przypadkowo właściwie, a potem ogarnąłem, jak służy grill i jak się go obsługuje, to może być pyszne.
A, okej. Ładnie pachnie, dobrze wygląda.
Ej, zapiekany. Nice. Panowie.
Wygląda trochę jak z tej restauracji, manekin, nie?
Właśnie, właśnie, o tym pomyślałem, dokładnie o tym pomyślałem.
Weźcie, bo nas pozwą.
Serio, pozytywnym, tak.
Chodzi o to, że wygląda smacznie, w pozytywnym.
Ej, ale dokładnie o tym sobie pomyślałem, o tej samej restauracji.
Ja ogólnie nie przepadam za naleśnikami, więc za takim to już totalnie.
Szczerze powiedziawszy,
I jak, dobry jest?
Gorący. Posmak ma bardzo dziwny.
nie czuć żadnych innych rzeczy. Uważam, że dobrze przyrządził to kucharz.
Kto teraz wybiera?
Ja, pizza.
Pizza, dobrze. Pizza na godzinę, ale mały kawałek dajemy na godzinę, stary.
Godzina już.
Nie marnujemy tej pizzy, bo jest dobra.
Dobra, teraz ja.
2
2 minuty!
Dobrze! W końcu!
minuty! Let's go!
Mrożona pizza!
W końcu!
Pięknie! Aaaa!
Stary, że będzie git.
Panie, tylko full ogień! Na full ogień.
Dobrze, zrobimy tak jak trzeba.
Dobra, więc pizza Grzesia wyciągamy.
Proszę uprzejmie.
Ej, dobra pizza, stary.
Jak mam spróbować?
Pizza z barbecue?
Starałem się.
A z czym, stary? Nie jesz pizzy z barbecue zawsze?
Coś jest z ketchupem, z sosem czosnkowym albo...
Jak z pizzy się je ze wszystkim, tylko nie z ketchupem,
Pomidorowym.
Ale dobrze się pizzunia ugrillowała.
stary.
2 minuty, pamiętaj.
Moja ocena w skali od 1 do 10, 8.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? Pizzę, ej, ona jest idealna.
Panowie, patrzcie na to.
Ej, dobrze wygląda.
Patrzcie na to, nóż przynieście. O, jest pysznie.
To jest sos pomidorowy.
Dobrze! Człowiek mój!
Dobrze robię.
Żrą te barbecue.
Mój ulubiony sos! Dawaj, masz buty?
Nie.
Ja też nie właśnie.
O, pyszne.
Dobra,
Ile?
Więc widzowie, napiszcie, która rzecz była najdziwniejsza z grilla, a my kończymy ten odcinek, więc zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał i to na tyle. Na razie.